Własności pierwiastkowania, część druga. Zadanie szóste. Zakreskuj w pierwszej kolumnie tabeli liczby równe pierwiastkowi z trzydziestu sześciu, w drugiej kolumnie równe pierwiastkowi ze stu, a w trzeciej minus z minusa pierwiastkowi z dwudziestu pięciu. Mamy tutaj różne wyrażenia. W pierwszej kolumnie pierwiastek trzydziestu sześciu. Wiemy, że pierwiastek trzydziestu sześciu to sześć. I zastanówmy się po kolei. Pierwiastek ze stu minus pierwiastek sześćdziesięciu czterech. Jeżeli tutaj jest minus przed pierwiastkami, to nie możemy, nie mamy prawa tego włożyć pod jeden pierwiastek, bo ten wzór, jak widzimy obok, działa tylko przy mnożeniu i przy dzieleniu. Czyli jedyne, co możemy zrobić, to wyciągnąć pierwiastek ze stu, wyciągnąć pierwiastek sześćdziesięciu czterech i odjąć dwie liczby. Z pierwszego pierwiastka to dziesięć, z drugiego wychodzi osiem, dziesięć minus osiem to dwa, a więc tutaj wartość tego wyrażenia to dwa, czyli nie jest to tyle, co pierwiastek z trzydziestu sześciu. dwa razy dwa pod pierwiastkiem, pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z osiemnastu. Tutaj możemy te dwie liczby włożyć pod jeden pierwiastek i wymnożyć i pod pierwiastkiem otrzymamy właśnie dwa razy osiemnaście to trzydzieści sześć, czyli pierwiastek z trzydziestu sześciu. sześć do kwadratu i do pierwiastka to sześć do kwadratu to trzydzieści sześć, czyli jak podniesiemy do kwadratu, to otrzymamy pierwiastek z trzydziestu sześciu. Znowu mamy pierwiastek podzielić przez pierwiastek. Możemy te dwie liczby pod jeden pierwiastek włożyć i wykonać najpierw dzielenie. siedemdziesiąt dwa na dwa to trzydzieści sześć pod pierwiastkiem będzie. Tutaj mamy działania. Znowu przy dodawaniu możemy tylko wyciągnąć pierwiastki i dodać wyniki. Pierwiastek z dwudziestu pięciu to pięć, pierwiastek z dziewięciu to trzy, pierwiastek z jednego to jeden i, i pierwiastek z jednego to jeden. Czyli pięć plus trzy, osiem, dziewięć, dziesięć. Nie jest to pierwiastek z trzydziestu sześciu. cztery razy dziewięć to trzydzieści sześć pod pierwiastkiem. Pierwiastek z sześciu do drugiej, pierwiastek i dwójka w potędze znoszą się, czyli otrzymujemy sześć. Czyli tyle, co pierwiastek z trzydziestu sześciu, sześć. Stuwa. Pierwiastek ze stu to dziesięć. Pierwiastek z trzydziestu sześciu to sześć. Pierwiastek z sześćdziesięciu czterech to osiem. sześć plus osiem to nie dziesięć. Pierwiastek z dziesięciu razy pierwiastek z dziesięciu, dziesięć razy dziesięć to sto.
cztery i dwadzieścia pięć. Możemy włączyć czwórkę pod pierwiastek, ale wtedy ona się zmieni w cztery do kwadratu, czyli w szesnaście. I pod pierwiastkiem otrzymamy szesnaście razy dwadzieścia pięć. szesnaście razy dwadzieścia pięć to na pewno nie jest sto. Dzielenie. trzysta podzielić na trzy to sto pod pierwiastkiem. Pierwiastek z osiemdziesięciu jeden to dziewięć. Pierwiastek z dziewięciu to trzy. Pierwiastek z dziesięciu się nie wyciąga. A więc mamy dziewięć plus trzy to dwanaście plus pierwiastek z dziesięciu. Nie jest to na pewno pierwiastek tyle samo co dziesięć, bo jest to o wiele więcej niż dziesięć. Teraz spróbujmy tutaj. Dwójkę, żeby włączyć pod pierwiastek, musimy podnieść do kwadratu, czyli żeby otrzymać pierwiastek zamiast dwójki, to będzie to pierwiastek z czterech. Pierwiastek z czterech razy pierwiastek z dwudziestu pięciu to pierwiastek ze stu. Pierwiastek z dwudziestu pięciu. siedemdziesiąt pięć podzielić na trzy to dwadzieścia pięć pod pierwiastkiem. pięć razy pięć pod pierwiastkiem to dwadzieścia pięć. Pierwiastek z szesnastu. Tu nie możemy, bo jest dodawanie, zrobić z tego jednego pierwiastka, czyli musimy wyciągnąć je osobno. Pierwiastek z szesnastu to cztery, pierwiastek z dziewięciu to trzy, a trzy plus cztery to siedem. Pierwiastek z dwudziestu pięciu to pięć. sto dwadzieścia pięć podzielić na pięć to dwadzieścia pięć pod pierwiastkiem. sto podzielić na dwa to pięćdziesiąt. Ale nie możemy tego podzielić, gdyż dwójka nie jest pod pierwiastkiem. Czyli co musimy zrobić? Musimy, żeby włożyć pod pierwiastek dwójkę, napisać ją do potęgi drugiej, czyli to będzie pod pierwiastkiem z dwójka będzie czwórką. cztery sto podzielić na cztery to dwadzieścia pięć. I trzydzieści sześć minus jedenaście. Z trzydziestu sześciu pierwiastek to sześć, a z jedenastu pierwiastek się nie wyciąga. W związku z tym na pewno wynik nie wyjdzie pięć, bo z jedenastu pierwiastek nie wyciągnie się. Zadanie siódme. Porównaj liczby i wstaw odpowiedni znak, większa, mniejsza lub równa. Spójrzmy na przykład, jak to porównać. Liczbę dwa pierwiastki z siedmiu. Musimy włożyć dwójkę pod pierwiastek. Przypominamy sobie, że jak wkładamy liczbę pod pierwiastek, to musimy ją podnieść do kwadratu. Czyli dwójka normalnie pod pierwiastkiem będzie czwórką. A siódemka będzie pod pierwiastkiem dalej siódemką, bo nic się nie zmienia, dalej jest pod pierwiastkiem. cztery razy siedem to dwadzieścia osiem. I teraz, co jest większy, pierwiastek z dwudziestu ośmiu czy pierwiastek z czterdziestu? Oczywiście pierwiastek z czterdziestu. Chociaż się nie wyciąga, to wiemy, że jest większy. W związku z tym Ta liczba, po której przekształceniu otrzymaliśmy pierwiastek z dwudziestu ośmiu, też jest mniejsza, bo to jest to samo. Czyli znak nierówności musi być w tą samą stronę. Zróbmy to samo teraz z trzy pierwiastki z ośmiu. Włączmy pod pierwiastek trójkę. Trójka pod pierwiastkiem będzie wyglądała jak dziewiątka, bo trzy do kwadratu to dziewięć. Razy ósemka zostaje. Równa się. dziewięć razy osiem to... Czyli mamy pierwiastek siedemdziesięciu dwóch i pierwiastek sześćdziesięciu trzech. Co jest większe? Oczywiście pierwiastek siedemdziesięciu dwóch. W związku z tym od sześćdziesiątki trójki jest większe trzy pierwiastki z ośmiu. Następny przykład, sześć pierwiastków z pięciu. Pod pierwiastkiem będzie wyglądała szóstka to trzydzieści sześć, a piątka to piątka. Wymnóżmy. trzydzieści sześć razy pięć to sto osiemdziesiąt. Teraz dwójkę włączmy tutaj pod pierwiastek. Dwójka pod pierwiastkiem to będzie czwórka razy siedemnaście. Tu my otrzymamy wynik sześćdziesiąt osiem. I teraz możemy łatwo porównać te dwie liczby. Otóż pierwiastek ze stu osiemdziesięciu jest większy od pierwiastka z sześćdziesięciu ośmiu, a zatem sześć pierwiastków z pięciu jest większe od dwóch pierwiastków z siedemnastu. Zadanie ósme. Wyłącz liczbę przed znak pierwiastka i doprowadź wyrażenie do najprostszej postaci. I później tam jakieś hasło trzeba z tego odczytać. Dobra. To mamy tak. Wyłącz, czyli tak. Tu już mamy wyłączoną siódemkę przed pierwiastek, czyli to sobie przepiszemy. I teraz pamiętamy, że z drugiego pierwiastka, żeby wyłączyć coś przed pierwiastek, to trzeba zrobić mnożenie, z którego wynik to trzydzieści dwa. I mamy na przykład działanie, hmm, jakie tu mamy liczby? Może być dwa razy szesnaście, ale może być na przykład, no w zasadzie dwa razy szesnaście nas urządza. Czyli pod pierwiastkiem zamiast liczby trzydzieści dwa piszemy dwa razy szesnaście. Zapisujemy za pomocą jakiegoś mnożenia tą liczbę. Co to nam daje? Pierwszą liczbę przepisujemy plus Z jednej z tych dwóch liczb pierwiastek się wyciągnie z szesnastki. W związku z tym wyciągamy pierwiastek z szesnastu, to jest cztery. A z dwójki pierwiastka nie wyciągamy, to dwójka zostaje pod pierwiastkiem. I teraz mamy siedem pierwiastków z dwóch plus cztery pierwiastki z dwóch. To ile razem mamy pierwiastków z dwóch? siedem i cztery to trzynaście, czyli mamy trzynaście pierwiastków z dwóch. Następny przykład. Z każdego z pierwiastków da się coś wyciągnąć. sto dwadzieścia pięć, jak to sobie przeanalizujemy tabliczkę mnożenia, to jest na przykład pięć razy dwadzieścia pięć. I z dwudziestu pięciu się wyciągnie pierwiastek. Plus dwadzieścia to cztery razy pięć. Plus czterdzieści pięć to dziewięć razy pięć. I po kolei. Z pierwszego pierwiastka wyciągnie się dwudziestka piątka, to jest po wyciągnięciu pięć. Pierwiastek z pięciu zostaje. Plus z drugiego wyciągnie się czwórka, pierwiastek z czterech to dwa i pierwiastek z pięciu zostaje. I z trzeciego dziewięć się wyciąga, to jest trzy i piątka zostaje pod pierwiastkiem. Następny przykład, pierwiastek z dwunastu. dwanaście to trzy razy cztery plus pierwiastek z sześćdziesięciu trzech. sześćdziesiąt trzy to dziewięć razy siedem. Minus ostatni pierwiastek już jest wyciągnięty. I teraz pierwiastek z czterech się wyciągnie, czyli mamy dwa, a pod pierwiastkiem zostaje trójka. Plus pierwiastek z dziewięciu się wyciągnie. Mamy pod pierwiastkiem. Z pierwiastek wyciągnie się trójka, a pod pierwiastkiem zostanie siódemka. I, i teraz uwaga, mamy pierwiastki z, z trzech i pierwiastki z trzech. One się odejmą, bo dwa pierwiastki z trzech odjąć dwa pierwiastki z trzech to jest nic. I zostaje trzy pierwiastki z siedmiu. Następny przykład, tu już jest wyciągnięty, to przepiszemy pięć pierwiastków z trzech minus siedemdziesiąt pięć to trzy razy dwadzieścia pięć A sto czterdzieści siedem to sto czterdzieści siedem, trzeba się dłużej zastanowić, ale to na przykład jest trzy razy czterdzieści dziewięć. I teraz pięć pierwiastków z trzech przypisujemy. Minus. Tu się z dwudziestu pięciu pierwiastek wyciągnie, a trójka zostaje pod pierwiastkiem, bo się nie wyciągnie. Plus. I tutaj się wyciągnie czterdziestka dziewiątka, bo to jest siedem, a trójka zostaje. I mamy pięć minus pięć, czyli tu nic nie ma i zostaje siedem pierwiastków z trzech. Pierwiastek z pięćdziesięciu czterech można zapisać jako sześć razy dziewięć minus dwadzieścia cztery to cztery razy sześć, a sześć to sześć. I mamy. Tutaj się dziewiątka wyciąga. Z trzy, pod pierwiastek z sześciu zostaje. Minus. Tutaj się czwórka wyciąga. To jest dwa i pierwiastek sześciu zostaje. I tutaj pierwiastek sześciu przypisujemy jeszcze. Ten. I mamy trzy pierwiastki z sześciu, odjąć dwa pierwiastki z sześciu, to jest jeden pierwiastek z sześciu, plus jeszcze jeden pierwiastek z sześciu, czyli mamy łącznie dwa pierwiastki z sześciu. Zadanie dziewiąte. Oblicz pola i obwody figur, doprowadź wyniki do najprostszej postaci, otocz pętlą figury o równych obwodach. Dobrze, zaczniemy od pola, wzór na pole figury. Tu mamy prostokąt, czyli bok razy bok, czyli A razy B to jest wzór na pole prostokąta. Pole równoległe boku to jest podstawa razy wysokość, czyli A razy H. I pole trójkąta jest bardzo podobne do pola równoległego boku, czyli też A razy H, ale dzielony wynik przez dwa. I zaczniemy od policzenia pola każdej z figur. Jeden bok ma pierwiastek z trzech długość, a drugi ma dwa pierwiastki z sześciu, czyli mnożymy te dwie liczby. Pierwiastek z trzech razy dwa pierwiastki z sześciu. Jeżeli mnożymy pierwiastki, to możemy pomnożyć to, co jest pod pierwiastkiem, z tym, co jest pod pierwiastkiem, ale dwójka, która nie jest pod pierwiastkiem, nie może mnożyć się ani przez tą liczbę, ani przez tą. W związku z tym dwójkę przypiszemy, a pod pierwiastkiem wykonamy mnożenie trzy razy sześć, czyli osiemnaście. To nie jest koniec, to nie jest najprostszy, najprostsza forma, bo z osiemnastki możemy wyciągnąć jeszcze częściowo pierwiastek. Jak? Otóż osiemnaście możemy zapisać jako dwa razy dziewięć I w związku z tym z dziewiątki da się wyciągnąć pierwiastek, czyli tu się przypisuje dwójka, pierwiastek z dziewięciu to trzy, a pod pierwiastkiem zostaje dwójka. I ostatecznie ta wyciągnięta trójka mnoży się przez dwójkę i otrzymuję sześć pierwiastków z dwóch wynik. Następnie pole równoległoboku. Mamy pomnożyć podstawę razy wysokość. Podstawa to to i to. Czyli ile wynosi podstawa? No to jest podstawa. Pierwiastek z trzech plus pierwiastek z, plus trzy. I teraz, żeby to pomnożyć przez wysokość, to, to całe to jest podstawa. W związku z tym musimy to wziąć w nawias. I dopiero wtedy można pomnożyć to przez pierwiastek z trzech. Przypomnijmy, jak się wykonuje mnożenie przez nawias. Otóż składnik mnożący przez nawias mnoży się po kolei przez pierwszy składnik z nawiasu i przez drugi składnik, czyli pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech. Tu można obie trójki pomnożyć i wyjdzie pierwiastek z dziewięciu plus pierwiastek z trzech razy trzy. Liczba pod pierwiastkiem nie może się prosto wymnożyć z liczbą nie z pod pierwiastkiem, w związku z tym to jest po prostu trzy razy pierwiastek z trzech. Tutaj, jeżeli obie liczby nie są pod pierwiastkiem, to nie można ich zmnożyć. I co z tego dalej wynika? Pierwiastek z dziewięciu się wyciąga, to jest trzy plus, a trzy i pierwiastek z trzech się nie wymnaża. I oczywiście nie wolno nam dodać tych trójek. Dlaczego? Bo ta trójka bierze udział w mnożeniu z pierwiastkiem i nie można wykonać dodawania, bo, bo nie możemy wykonać mnożenia, czyli to jest ostateczna forma. Tego się nie da już dalej doprowadzić do prostszej postaci. I trójkąt. A razy H. A to jest podstawa, podstawa dwa i cztery, czyli podstawa ma sześć. Już napiszemy od razu, ile ma podstawa całości. Razy H, czyli pierwiastek z ośmiu jest naszą wysokością. To podzielone na dwa. I teraz mamy na górze mnożenie, więc możemy sobie wykonać skracanie. Szóstka z dwójką się skróci. Tu jest jedna dwójka, a tu jest dwójek trzy. Czyli otrzymujemy pięć, trzy pierwiastki z ośmiu. Ale to nie jest ostateczny wynik, bo ósemkę można jeszcze bardziej rozbić. trzy i pod pierwiastkiem ósemka to dwa razy cztery. Teraz z czwórki wyciągnie się pierwiastek. Pierwiastek z czterech to dwa, a więc wyciągnięty pierwiastek z czwórki, dwójka pomnoży się przez trójkę i to będzie sześć, a ta dwójka, która się nie wyciągnie, zostanie pod pierwiastkiem.
Teraz jeszcze policzymy sobie obwody. Zaznaczmy je literą L. Mamy tak, dwa boki po pierwiastek z trzech, czyli w skrócie zamiast pisać pierwiastek z trzech plus pierwiastek z trzech, to napiszemy dwa pierwiastki z trzech. I do tego dodajmy, mamy na górze dwa pierwiastki z sześciu i na dole, czyli mamy dwa razy dwa pierwiastki z sześciu, czyli mamy cztery pierwiastki z sześciu. Do siebie. Teraz tutaj obwód. Mamy dwa boki po pierwiastku z sześciu, czyli dwa pierwiastki z sześciu. Mamy dwa boki pierwiastek z trzech plus trzy, czyli to razem to jest bok. Czyli musimy napisać plus dwa razy, oczywiście w nawiasie. Bo cały bok musimy wziąć w nawias. Dwa pierwiastki z sześciu trzeba przepisać i wykonajmy mnożenie. Pamiętamy, liczba przed nawiasem mnoży się przez każdą z liczb w nawiasie, czyli dwa razy pierwiastek z trzech to dwa pierwiastki z trzech, a dwa razy trzy to sześć. I ostatni obwód. sześć jest na dole, bok ma sześć plus pierwiastek z dwunastu plus pierwiastek z dwudziestu czterech. Tu można coś pokombinować, bo szóstka oczywiście zostaje, a dwanaście to na przykład trzy razy cztery, a dwadzieścia cztery to sześć razy cztery. Szóstka zostaje. Z pierwszego pierwiastka wyciągnie się czwórka, to jest dwa, a trójka się nie wyciągnie. Plus z drugiego pierwiastka wyciągnie się cztery, to jest dwa, a szóstka się nie wyciągnie. Spójrzmy, czy mamy powtarzające się wyniki. Tak, tylko troszkę w innej kolejności. Widzimy, że w tym wyniku są te same trzy składniki, co w tym wyniku, tylko w innej kolejności. A więc obwód tego równoległoboku i obwód trójkąta są jednakowe. Natomiast pola jednakowe są u prostokąta i u trójkąta.
Zadanie dziesiąte. Połącz równe liczby. Skąd my wiemy, która liczba jest równa z którą? Ano musimy je troszkę poupraszczać, może częściowo powyciągać przed pierwiastek to, co się da i wtedy dopiero możemy to zrobić. Tu już gdzieniegdzie widzimy powyciągane przed pierwiastek liczby. To teraz spróbujemy wyciągnąć pozostałe. Pamiętamy, że to, co jest kwadratem, można sobie od razu wyciągnąć przed pierwiastek, bo kwadrat i pierwiastek się znoszą. Czyli tutaj w tym wypadku mielibyśmy trójkę przed pierwiastkiem i siódemkę przed pierwiastkiem. A pod pierwiastkiem zostanie jedenastka. Czyli po wymnożeniu trzy razy siedem to dwadzieścia jeden pierwiastków z jedenastu. Następnie tutaj spójrzmy. Tutaj możemy tak. Trójka zostanie, ale teraz siedem do trzeciej to jest siedem razy siedem do drugiej. A siedem, a jedenaście do trzeciej to jedenaście razy jedenaście do drugiej. I teraz to, co jest do drugiej, się wyciągnie, a to, co jest bez potęgi, to zostanie pod pierwiastkiem. Czyli siedem, siedem do drugiej się wyciąga, jest siedem, jedenaście do drugiej się wyciąga, jest jedenaście, a resztę pod pierwiastkiem, to co się nie wyciągnęło, wymnóżmy. trzy razy siedem to dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden razy jedenaście to dwieście trzydzieści jeden. I tutaj jeszcze się wymnoży przed pierwiastkiem, czyli otrzymamy siedemdziesiąt siedem pierwiastków z dwustu trzydziestu jeden. To jest do tego. Tutaj mamy wyciągnięte, teraz tutaj. No tu siedem do drugiej się od razu wyciąga. Pod pierwiastkiem zostaje na razie trzy. Znowu jedenaście do trzeciej to jedenaście razy jedenaście do drugiej. W związku z tym ta jedenastka do drugiej się wyciąga, czyli mamy siedem razy jedenaście przed pierwiastkiem, a w pierwiastku trzy razy jedenaście to trzydzieści trzy. Czyli ostatecznie siedemdziesiąt siedem pierwiastków z trzydziestu trzech. Teraz tutaj znowu pod pierwiastkiem mamy siedem razy trzy do trzeciej to trzy razy trzy do drugiej razy jedenaście do trzeciej to jedenaście razy jedenaście do drugiej. I co się wyciąga? To, że wyciągnie się trzy do drugiej, jedenaście do drugiej. Otrzymamy trzy razy jedenaście, czyli trzydzieści trzy przed, przed pierwiastkiem, a w pierwiastku będzie siedem razy trzy dwieście trzydzieści jeden.
I mamy następny, tutaj taki dłuższy pierwiastek i znowu siedem do trzeciej to siedem razy siedem do drugiej, trzy to trzy, a jedenaście do drugiej to jedenaście do drugiej. Z jedenastu do drugiej i z siedmiu do drugiej wyciągnie się pierwiastek, czyli siedem i jedenaście, czyli siedem razy jedenaście, siedemdziesiąt siedem, a pod pierwiastkiem siedem razy trzy zostaje, czyli dwadzieścia jeden. I teraz jak już mamy poprzekształcane te wszystkie wyrażenia, to możemy sobie spojrzeć, które wyrażenia z którymi są równe i je połączyć. Zadanie jedenaste. Wiadomo, że pierwiastek siedmiu to w przybliżeniu dwa przecinek sześć. Uzupełnij zdania, wybierz odpowiedź spośród podanych. Liczba pierwiastek siedmiuset jest w przybliżeniu równa. Pierwiastek z siedmiuset można zapisać jako pierwiastek z siedem razy sto. Ze stu wyciągnie się pierwiastek, to będzie dziesięć razy pierwiastek z siedmiu. I teraz jeżeli do takiego wyrażenia podstawimy, że zamiast pierwiastka z siedmiu damy dwa przecinek sześć, to otrzymamy działanie dziesięć razy dwa przecinek sześć, czyli dwadzieścia sześć. Pierwiastek siedem razy pierwiastek siedmiu to która liczba? Pierwiastek siedmiu razy pierwiastek siedmiu to pod jednym pierwiastkiem siedem razy siedem. Czyli jest to pierwiastek z czterystu dziewięciu. Czyli jest to siedem.